A tutaj jeszcze jedna wspaniała rzecz, oczywiście winogron. Winogron, ta właśnie odmiana właśnie winna typowo granatowo właśnie. Niebieska, ta fioletowa. Tu już winogrona dojrzewają. Proszę, jakie kiście winogronowe. Schowane, schowane trochę za liśćmi, bo się rozrósł ten winogron. Pięk, pięknie się winogron rozrósł. O! Proszę, jakie kiście winogrona. Już niedługo będzie można zbierać na sok, na powidła, trochę na wino. Typowe, takie typowe fioletowe winogron. Klasyczny. Piękny winogron. Mm. Wspaniałe, można już też spróbować smaku. Mm. Już dojrzewa, ale trzeba troszeczkę, troszeczkę poczekać. Tak już jest fiolet, fioletowato niebieskawy, no jeszcze niektóre takie zielonkawe. Fioletowato niebieskawy kolor. Ale jeszcze niech trochę bardziej złapią taki granatowo-fioletowy. Pięknie. Pięknie, mnóstwo kiści. O, proszę, tu następne. Między liśćmi się skryły. Można było trochę przeciąć te liście, ale to nie, bo soki, żeby dochodziły. Po prostu się tak fajnie rozrósł. A tu schowane kiście. Schowane kiście winogrona. Pięknie, dużo kiści. Hmm. Wspaniały winogron.